Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. I tym razem chciałabym omówić horoskop dla byka na luty roku dwa tysiące dziewiętnastego. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo niż opisowo. Zatem jeżeli lubisz, lubicie konkrety, to ten horoskop najprawdopodobniej przypadnie Wam do gustu. Staram się omawiać każdą sferę życia, czyli miłość, czyli uczucia, czyli tutaj kwestie związane zawodowo-finansowe, jak i też nadmieniam informacje dotyczące w historiach, na co warto zwrócić uwagę, zdrowotnych. Horoskop ma tak jakby dwa etapy, czy też dwie części. Pierwsze jest to ogólny zarys, który się to będzie rysował, plus na końcu będzie przesłanie z kart anielskich, ale to przesłanie z kart anielskich będzie troszeczkę inaczej wyglądało niż to było dotychczas. Mianowicie wybiorę mm, trzy karty anielskie, pozwolę Wam na chwilę zastanowienia się, wybierzecie jedną właśnie mm, kartę i to ono, to przesłanie będzie pod Was zdefiniowane na tenże miesiąc. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, a także karty anielskie i rytuały nie są mi obce. Na kanale nie tylko horoskopy, mamy różnego rodzaju tutaj playlisty takie jak nauka tarota, również numerologia, również recenzja tutaj książek talii kart tarota, wasze pytania, moje odpowiedzi i live'y. I te dwie ostatnie playlisty pozwalają uzyskiwać przez Was odpowiedzi, które zadajecie do mnie drogą S M S. Jak to wygląda? W opisie filmu są szczegóły, jak i tutaj powinny być w proponowanych dwa ostatnie zrealizowane przeze mnie przed chwilą wspomniane filmy. Również w kwestiach tego, co można u mnie uzyskać, jakiego rodzaju mam usługi, na dole w opisie macie linki do moich stron i tam jest wszystko wyszczególnione, jak to może wyglądać. No dobrze, co by nie przedłużać, oczyszczamy karty, włączamy podgląd na nie. Tak, włączone, włączone. I byk i luty. Byk i luty. Pokażcie karty. Byk i luty. Byk, luty. Na co byk warto, aby zwrócił uwagę w lutym roku dwa tysiące dziewiętnastego? Pokażcie karty, na co warto, aby byk zwrócił uwagę w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. No dobrze, przełożenie. Mhm. Zwróćcie uwagę na osoby, które mogą chcieć Was na coś naciągnąć w lutym, zatem ostrożnie.
Pierwsza karta definiuje to, z jaką energią możecie wchodzić. Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy mówi o ogólnym zmęczeniu, przemęczeniu, raczej intelektualnym, psychicznym, niż być może de facto fizycznym, choć ono też się może rysować. Dziesiątka mieczy jest jedną z trudniejszych kart, jak i dziewiątka. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że musimy się po czymś zbierać. Coś na nowo tutaj rysujemy, coś nowego się tutaj musi realizować, ale podnosimy się po czymś, co zostało nam zburzone. Zobaczmy, jak będzie w całości się rysował tenże horoskop. Talia, którą właśnie stawiam horoskop, jest to Tarot The Dark Mansion, zatem tak ona się nazywa. Nie czytam odwróconych kart. Recenzja tej talii jest na kanale. Gdybyście byli zainteresowani, to zapraszam Was do zerknięcia. Już patrzymy, jak to będzie wyglądać. Drugi tydzień lutego dla byka, trzeci i czwarty. Dobra. I teraz tak, rzutują się tutaj pierwsze historie związane ze sprawami zawodowo-finansowymi. Mam to pokazane, że niektóre byki na coś bardzo długo czekają. Być może musicie borykać się z jakimiś trudnościami z odnośnie czy to sferą zawodową, czy to sferą finansową, bo tu jest tak, podnoszę się, muszę cierpliwie czekać, to obciążenie noszę jeszcze jakiś czas, ale tutaj wychodzicie na tak zwaną prostą. Karta cesarza mówi o tym, że byki, które gdzieś tam e, chciały znaleźć właściwą pracę, szukają, zmieniają, w końcu to się zadzieje. Byki, które chciały zakładać działalność gospodarczą, jak najbardziej też to się będzie mogło zarysować. Karty też pokazują, że przy tych zmianach, żebyście zwrócili uwagę na wszelkiego rodzaju wiadomości, komunikację, która do Was idzie, bo mam pokazane, że możecie tutaj coś, jakaś wiadomość może Was zaniepokoić, czy też w jakiś tam sposób możecie czuć się rozczarowani czy rozżaleni, że no nie tak sobie to wyobrażałam, nie tak to sobie wyobrażałem. I karty też pokazują, że jakby po tej historii jest ten żal, ale też znajdu- znajdujecie w sobie siłę na to, aby przejść własną, osobistą transformację, zacząć tutaj znajdywać właściwe rozwiązania, być może dwutorowość i pozbywacie się tak zwanych związanych rąk i idziecie już do przodu i osiągacie status, który mówi o prestiżu.
Zatem ten luty będzie, mimo że krótki miesiąc, to też będzie bardzo intensywny, jeżeli chodzi o kwestie zawodowo-finansowe, drogie byki. I teraz tak, mówiłam o tych osobach, które szukają pracy, które chcą zmieniać pracę, ale też osoby, które chcą zacząć działalność gospodarczą, osoby, które są aktywne zawodowo, ale również chcą wnosić jakiś nowy projekt. Mam pokazane, że pewien jakby pomysł może zostać odrzucony, a poprzez to odrzucenie Wy wpadacie na znacznie lepszy tutaj możliwy tutaj projekt, czy też historię, czy też zamieniacie coś, co będzie jeszcze lepsze, jeszcze korzystniejsze. Osoby, które planują naukę tutaj, mam pokazane, że będą zmiany w historiach nauki, że będzie to innym, jakby inne miejsce niż pierwotnie było przez Was zakładane. Zatem taka jest historia. Jeżeli chodzi o kwestię zagranicy, karty pokazują, że te osoby, które są za granicą, będą tą zagranicę jakby kończyły. Mam to pokazane, że jakby etap z zagranicą zostanie jakby zakańczany. Te osoby, które są już za tą granicą, tak? Czyli być może powroty, być może zmiana kraju. W każdym razie ta zagranica jako zagranica jest pokazana w kwestiach zmian. Co do kwestii partnerstwa, te osoby, które są w związkach, w partnerstwie, karty tu pokazują, żebyście poprawili komunikację, żeby ta chwiejność nastrojów Wam nie psuła tego, co macie fajnego między sobą. Mam tu roz, rozpierzchnięte priorytety, że jedno w jedną stronę, drugie w drugą i nie umiecie znaleźć wspólnej, wspólnej drogi. Szkoda. Zatem raczej tutaj idźcie na argumenty niż na chciejstwo i tupanie nogą, bo to może spowodować, że gdzieś tam będziecie mm, mówili do siebie takie słowa, których nie będzie można później cofnąć. Zatem uważajmy. Zatem nie trzymajmy się kurczowo swoich jakichś tutaj pomysłów w kwestiach związkowych, rzecz jasna, ale również nie starajmy się trzymać tej drugiej osoby jako swoją własność. Bardzo często czwórka monet mówi mi, że no, ktoś traktuje drugą osobę jak swoją własność i to może powodować, że ktoś czuje się rozczarowany, rozżalony i będzie chciał się po prostu wyswobodzić. A takie wyswabadzanie zawsze A mo-, zawsze się kończy źle, bo to jest tak, jak kogoś trzymamy, trzymamy kurczowo, w pewnym momencie ktoś się dusi tym trzymaniem kurczowym, no i robi e, bardzo dziwne kroki i e, ku szkodzie obojgu. <clears throat> Przepraszam.
Dobrze. Zatem to jest dla osób, które są w związkach. Osoby, które szukają partnera, partnerki. Karty też tutaj pokazują, że w, jakich, w jakichś trudnych okolicznościach, jeżeli chodzi o koło finansów, pokazuje mi się jakiś mężczyzna dla osób, które właśnie idą związkowo w kierunku męskim, czyli panie do panów, bądź panowie, którzy idą również w tą stronę. Także pokazuje mi się w lutym taka możliwa historia. Zatem taki okres wyczekiwania, ciężkości i nagle ta osoba się też tu rysuje. Osoby, które gdzieś tam nie umiały podjąć wcześniej jakiejś decyzji w celu określenia się, siebie, jeżeli chodzi o struktury związkowe, to się zadzieje. To jest ten czas, w którym będziecie się określali, będziecie się deklarowali, w którą stronę będziecie mogli zmierzać i rozwiążecie ręce, bo karta ósemki mieczy bardzo często pokazuje to, że mamy związane ręce, że uważamy, myślimy, że nie mamy wyjścia. A tutaj właśnie to wyjście się znajduje i dzięki tejże radości. Mam też pokazane, że um, panie, które gdzieś tam będą wybierały spośród dwóch panów, zadzieje się to w historiach zawodowych, jego czy też waszych. Jeżeli chodzi o panów tutaj i kwestie związkowe, to tutaj mi się raczej romanse do Was pokazują, aniżeli kwestie związkowe, które miałyby się rysowały jako, jako takie. W kwestiach zdrowia, um, kwestie związane z kłuciem, nakłuciami i ingerencją w ciało mi się pokazuje, że coś takiego się może rysować, czyli zastrzyki, jakieś badania, akupunktura się tutaj zarysowuje. Zwróćcie uwagę również na e, jajniki kobiety, tak? Panie na jajniki, wszystko to, co jest z pęcherzykami związane, tutaj, bo się to e, zarysowało, ale również ogólny stan emocjonalny mi się tutaj pokazuje jako ten kulejący. Karty też pokazują, że niektóre byki mają szansę na jakąś wygraną, ale nie zgubcie wygranego, bo karty pokazują, że macie szansę, ale jest to zgubione ku waszej, w cudzysłowie, rozpaczy. Zatem jeżeli macie los, zdrapkę, gdzie zwiastuje ona wygraną, nie zgubcie tego, no szkoda by było, naprawdę szkoda, bo to jest fajna sekwencja i nagle kabum, no stało się. Eee, zgubiłam, zgubiłem i co, i co teraz? Zobaczmy, co jest w ogóle tutaj rozrachunku. Karta kapłana. Karta kapłana mówi o tym, abyśmy podążali za wiedzą, za mądrością, za wskazówkami mądrzejszych, ale również żebyśmy uczyli się na doświadczeniach. Także, zatem taka jest energia lutego dla byków. Przesłanie z kart anielskich.
Wyciągnę trzy karty, a Wy będziecie wybierze, wybierali jedną z nich. Pokażcie karty, pokażcie karty dla byków na luty. Jakie macie przesłanie? Pokażcie karty. Przesłanie dla byków. Raz. To już do góry nogami. Raz. Dwa. No i trzy. No i teraz, moi drodzy, zostawię Wam chwilkę na zastanowienie, którą wybieracie. Pierwszą, drugą, czy trzecią. Możecie również zatrzymać film, zaufajcie intuicji, wybierzcie dla siebie stosowną kartę. I osoby, które wybrały przesłanie anielskie numer jeden. Komunikacja. Anioły przypominają Ci, że uduchowienie oznacza szczerość i uczciwość. Jeżeli mówisz prosto z serca, inni odbierają wiele prawdy i ufają Ci. Mów w sposób pozytywny, skup się na tym, co w życiu dobre, a będziesz szczęśliwszy, szczęśliwsza i zdrowsza, zdrowszy. Komunikacja to proces dwustronny. Słuchaj z uwagą, odpowiadaj szczerze, dzięki temu poprawiają się Twoje relacje z ludźmi. Bądź w stałym kontakcie ze źródłem z dużej litery. Poprzez modlitwę, która jest prośbą, medytacją, a także słuchaniem prawdy. Dbaj, by Twoje kanały komunikacji były zawsze otwarte. Bądź mostem wiodącym do serc i umysłów innych ludzi. Poproś Twojego anioła, aby wstąpił w Twoją aurę i komunikował się z Tobą na najwyższym poziomie. I afirmacja: jestem szczera, uczciwa w komunikacji. Jestem szczery i uczciwy w komunikacji. Takie oto przesłanie było z karty numer dwa. To teraz z karty numer trzy. Dwa, z jeden, teraz numer dwa. Jeśli martwisz się swoimi decyzjami, to znak, że Twój umysł próbuje sprawować kontrolę nad Twoim życiem, co skutkuje decyzjami podjętymi przez Twoje ego. Anioły radzą, abyś rozważyła, rozważył wszelkie możliwe opcje, następnie wyłączyła, wyłączył umysł i wybrała, wybrał sercem tę z nich, która sprawia Ci największą radość i wydaje się najbardziej słuszna. Nie działaj jednak za podszeptem nierozsądnego impulsu, lecz raczej idź za boską inspiracją. Dokonuj wyborów w imię wyższego dobra. Pamiętaj, jeżeli coś nie służy Twemu najwyższemu dobru, z pewnością nie służy także najwyższemu dobru otaczających Cię ludzi. Pozbądź się więc fałszywego poczucia odpowiedzialności za innych i wybieraj mądrze. Wycisz się i dostrój do wibracji Twojej duszy. Poproś anioły o pomoc i poradę. Następnie pełna, pełen wewnętrznego spokoju spontanicznie dokonaj wyboru. I afirmacja dla Was: dokonuję wyborów dla mojego najwyższego dobra. No i karta numer trzy z przesłaniem anielskim. Archanioł Jofiel. Archanioł Jofiel działa za pośrednictwem zło- złocistego promienia, czerpiąc mądrość ze źródła i źródła z dużej litery.
Poproś go, by cię oświecił i pomógł ci połączyć się ze źródłem wiedzy, które nosisz w sobie. Archanioł Jofiel pomoże ci także zdobywać i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz skorzystać z boskiej pomocy. Wezwij Archanioła Jofiela, by udzielił ci siły i wskazał właściwą drogę. On pomoże ci usunąć z twojego życia to, co złe i stać się otwartym, szczerym i pełnym mądrości. Anioły dają ci znak, że czas, byś przyodział, przyodziała się w złotą szatę mądrości. Wyobraź więc sobie, że otacza cię złocista poświata i bądź mądra, mądry. I afirmacja: łączę się ze źródłem mądrości, które noszę w sobie. I z tym akcentem Was pozostawiam. Mam nadzieję, że horoskop jest dla Was czytelny, przejrzysty i będziecie wiedzieli, w którą, w którą stronę zmierzać. Wszystkiego co najlepsze, pozytywnych zdarzeń. Pamiętajcie o tym, że horoskop jest ogólną historią, a jeżeli z Wami wibruje, cieszę się bardzo. Dajcie mi bardzo proszę znać, czy ta opcja, forma wyboru przesłań anielskich jesteście na tak, czy Wam się to podoba. Będę wdzięczna za Wasze komentarze. No to dziękuję raz jeszcze. Całuję, pa pa.